Całe przedsięwzięcie jest związane z zakończeniem sezonu naszego dyskusyjnego klubu filmowego Kropka. Pomyśleliśmy, żeby zrobić kino plenerowe i pokazać film Wyjście przez sklep z pamiątkami w reżyserii Banksyego. Równocześnie podczas naszego wydarzenia odbywają się warsztaty tworzenia szablonów prowadzone przez Ernesta Ogórka. Jest to związane z wystawą, ponieważ wystawa głównie pokazuje właśnie tą technikę. To, co nas interesowało, to aby pokazać sztukę szablonu i najważniejsze właściwie murale i street art, który, który dotyczy sztuki zaangażowanej społecznie. I to wszystko mieści się w holu ArtZony. Natomiast w galerii ArtZony mamy pracę wybranych artystów, którzy współtworzą sztukę, sztukę street artu w Krakowie, ale nie tylko, bo kilku z tych artystów już miało wybitne dokonania na świecie i są uznani na świecie. Także pokazujemy to, w czym się specjalizują i to jest dla nas najważniejsze.
Dla mnie o tyle jest ciekawy sam fenomen szablonu, że jest to najstarsza e, znana technika plastyczna, o czym się często zapomina. Szablon to określenie techniki street artowej, która polega na wykonaniu matrycy, najczęściej albo w grubej tekturze, albo w zdjęciu rentgenowskim, bo jest to bardziej trwałe. Potem możemy przy pomocy spraya uzyskać idealnej jakości odbitki i zawsze będą one identyczne, co jest też bardzo ważne. Przy naszej street artowej wystawie postanowiliśmy zrealizować warsztaty, warsztaty tworzenia szablonów. Tutaj uczestnicy robią właśnie matryce, które będziemy potem próbować. Każdy może sobie wykonać własny szablon, własny rysunek, własny napis, własny przekaz.
Mamy tak naprawdę dwóch twórców, którzy przedstawiają dwa różne odniesienia do street artu, czyli mamy Banksy'ego, który jest, który był katalizatorem w ogóle tego, co stało się z zaangażowanym graffiti na świecie, bo to od jego prac i jego pierwszych wystaw cały ten street art nabrał takiego rozgłosu i został wprowadzony na salony.
Kilka straconych dni. Na oścież otwarte okno. Historia prosta bez słów. Bez słów. Prawie bez słów. Nie ma wzruszeń w niej ni łez. Żadnych łez. Nie ma sensu w niej zbyt wiele. Niepotrzebna żadna treść. Niepotrzebna. Wszystko w niej nieprawdą jest. Nieprawdą jest. Nie.
Proszę Państwa, z zespołem nasz gość specjalny tego wieczoru, Mietek Szcześniak.
Poeta ksiądz Jan Twardowski powiedział, że mm, każdemu z nas czegoś brakuje. E, każdy z nas jest nierówny, a nierówni potrzebują siebie. E, nagrałem tę płytę z, z rozmysłem. Myślałem, żeby, żeby całą płytę do tekstów księdza Jana Twardowskiego, Jana od Biedronki, zrobić już dawno, ale e, nie zmuszam wierszy, żeby stały się piosenkami. Czekam, aż same zechcą. Jest noc, żeby był dzień, ciemność, żeby świeciła gwiazda. Jest ostatnie rozstanie i rozłąka pierwsza. Kochamy, bo innym serce by chłodło. Kochamy, bo innym serce by chłodło. List przybliża, bo inny oddala. To, co mam i to, czego nie mam, nawet to, czego nie mam komu dać, zawsze jest komuś potrzebne. Nierówni potrzebują siebie. To, co mam i to, czego nie mam, nawet to, czego nie mam komu dać, zawsze jest komuś potrzebne. Nierówni potrzebują siebie. Nierówni potrzebują Nierówni potrzebują.
Starsi kibice, którzy pamiętają ten mecz jeszcze Polska-Anglia, który odbył się bodajże w sześćdziesiątym drugim roku, przypomną sobie lata świetności żużla w Nowej Hucie i w Krakowie, wrócą, cofną się w czasie, chociaż obiekt odbiega od tamtego obiektu bardzo dużo, bo był to jeden z trzech obiektów najlepiej przygotowanych w Polsce, tor oświetlony, piętnaście tysięcy miejsc siedzących, cały stadion był w ławeczkach. Nad torem było specyficzne oświetlenie, gdyż było w kształcie litery takiej jakby L, gdzie wisiały trzy klosze. Na starych zdjęciach można to widzieć, także podejrzewam, że ci starsi kibice, którzy pamiętają tych zawodników, którzy się tutaj ścigali w plastronach reprezentacji Polski, będą mieli, będą mieli miłe wspomnienie i na pewno wrócą do tamtych czasów z uśmiechem na twarzy.
I wielkie brawa dla reprezentacji Polski!
I w przeciągu trzech lat na pewno będziemy chcieli pukać do bram Ekstraligi. Wszystko jest uzależnione od budżetu, od, od, od wsparcia miasta.
Myślę, że za dwa trzy lata zespół ten będzie w Ekstraklasie. Stąd decyzja pana prezydenta, aby przystosować ten stadion do wymogów międzynarodowych, tak aby za dwa lata i Wanda mogła jeździć w Ekstralidze i również mogły się odbywać zawody Grand Prix lub mecze międzypaństwowe, tak jak mecze Polska-Rosja.